Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie taka jakby seria, bo będziemy dzisiaj, to będzie Minecraft taki survival, jak to kurde DawideriX już nagrywał kilka razy, tak więc zapraszam do oglądania. Dobry znajomy, czyli wujek Gizio, Mister Jagodzianka w grze oraz Ciecinowski też będzie grał Ciecin. Ciecina możecie znać. No i co, dzisiaj będziemy, to będzie jedna z część z drugich, to będzie odcinek podzielony na pół. Dzisiaj w tym oto rogu pięknym zrobimy podwójną farmę. Zapraszam więc tak naprawdę teraz już do oglądania. Dobra, więc ogólnie to ten odcinek jest montowany w nowym programie, więc przepraszam także za jakość, bo tutaj będę się starał coraz lepiej montować. Dobra, bo ja tak biegam bez sensu. Rzeczy mam żelazne, więc dużo nie ominęło. Miał być pierwszy odcinek z tego oto pięknego świata, kiedy mieliśmy równać ten oto piękny teren z ja Ciecin, ale niestety nie udało nam się go nagrać. Kawałek może, bo jak mi się uda to zmontować, to wrzucę wam teraz kawałek. Dobra, widzieliście? Dobra, zacznę może pierwszy od... W dzisiejszym odcinku przeznaczę sobie teren na to. I myślę, że to będzie gdzieś odtąd. O dobra, odtąd. Albo nie. Kurde, weather clear. Na razie jestem sam. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 13. O tutaj będzie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nie no, 2 na 13. Pyk. Mamy wyznaczone granice naszego pięknego tutaj przyszłego ogrodu. Tak to będzie się prezentować. Myślę, że będzie ciekawie. Więc zostawcie łapkę w górę. I co, ja tutaj może zrobię takiego minimalnego timelapsa. Już troszeczkę wyrównam.
Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dobra, jestem już po cięciu, jak widzicie, wykopałem teren na naszą tutaj farmę. Oświetlę to jeszcze, pyk, proszę bardzo. Teraz idziemy po cegły. Tak, tą nowe cegły. W związku z tym, że mam w kij kobla, postanowiłem zrobić to z podłogę z, to jest tyle kobla, z stone'owych cegieł. Tylko muszę coś odłożyć do... Co się stało? No nie no! Creeper zasrany! Oho, to teraz to wszystko postawić tu. Ile kobla się wysypało! Co się stało, widzowie? Ile kobla wysypało się, ja... Many. To teraz zauważyliście, ile tego kobla mam. Tak by the way. To jest skrzynka ze śmieciami, a tutaj jest dirt. To dirta na razie nie potrzebuję. Dobra, potrzebuję naszych cegieł. No i weather clear trzeba będzie zaraz. A widzicie, o, mam stack ponad. Jak się przestraszyłem tego creepera. Pyk, pyk, pyk. Mam stack idealnie. Ponad stack, półtorej dokładnie. Teraz tutaj załatam szybko pozostało... Nie tym! Pozostałości po naszym przyjacielu zielonym. Znaczy przyjacielu tak średnio bym powiedział, ale po naszym zielonym koleżce. Pyk, mamy, dobra.
A teraz idę zrobić podłogę, a w następnym odcinku zrobimy sobie... To będzie druga część budowania tej farmy. Przeprowadzimy w następnej części zwierzęta. I dodam szkło też między innymi. Jak to szybko. Coś czuję, że nie starczy to. No chyba to nie starczy to, co przyniosłem ze sobą. Jak tak patrzę. Będzie trzeba więcej. Jeszcze jak? Patrzcie, tu jeszcze nam zostało. To jeszcze jakiś stack trzeba będzie przynieść i będzie git. Ale to na razie zaczyna nabierać kolorów. Tak powiem wam. Dawać mi tutaj więcej stołu, więcej tego stołna. Co to tak wolno? A ściany naszej budowli zrobię, myślę, z granitu, bo go też, bo tutaj też dużo jest granitu. Gdzie on jest? Granit, anderzyt, ale myślę, że z anderzytu, bo anderzyt jest jednak taki bardziej przypomina takiego stone'a. O, drewno się ścięło przy samo. A ściana będzie w tym miejscu. Oho, gówniak. Cyk. Dobra. Pyk, mamy jedną, mamy tu jedną. Jedno mamy, pyk. A teraz sprawdźmy, bo ja bym nie chciał tego robić. Przełożę to na dwa piece. Ile ja mam węgla? O, jeszcze dużo mamy za... No nie gadaj, już myślałem, że kolejny zombie, creeper nam dupnie. Ale skąd oni się tu biorą? Przecież tu jest... Aha, tu jest nieoświetlony, dobra. Jestem, no, kolejny. Idź do domu, pyk. To stąd oni przychodzą. Dobra, najlepiej będzie się przespać. Aha. To będzie Weatherclear. Pyk. Aha, jest dzień, dobra. No, myślałem, że jest noc. Szczerze mówiąc. Pyk. Mam 28. Sprawdźmy, czy starczy. Myślę, że nie, ale zobaczymy. No, jeszcze trochę, dobra. A podczas tego, bo mam tutaj bardzo dużo akacji, to drugie piętro zrobię z tego z drewna. Tylko pytanie, gdzie ja dam akację teraz? A mam ją w EQ. Pyk. Mam dwa staki, pewnie to oczywiście nie starczy. Ale kij, dobra, skoro 13, chwila, ile to ma kratek wysokości?
Dobra, to jest raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 10, 1, 2, na 14. 14 to będzie gdzieś taka siódma kratka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o gdzieś tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, myślę, na tej wysokości będziemy budować drugie piętro. Pyk. Najgorsze jest to, że ja mam pół serca. A dobrze włączyłem tutaj Game Rule'a, bo w związku z tym, że ten survival nie miałby sensu bez GMA, bo ciągle bym tracił itemy swoje. Pyk. Ciemno. Dobra, dawać mnie tu pochodnie. Pochodnia jest teraz moją przyjaciółką. Oświetl. Pyk, pyk, pyk. Pyk. W ogóle to też trochę sorry, że słychać myszkę, no bo jednak nie wiem, pierwszy raz tak nagrywam Minecrafta w tym programie. Znaczy w tym programie, pierwszy raz nagrywam Minecrafta i w tym programie obrabiam. A studio jest podczas budowy, tak jakby. Więc jeszcze przez chwilę będzie słychać, ale postaram się to ograniczyć. Dobra, piknie. Tu jeszcze będą dechy. Tutaj też. Pyk. Dobra, dechy mamy. Tak jakby. Oj, tego diorytu to będzie trzeba tutaj dużo. A w tym czasie przepali nam się stone. Myślę, mogę to już zabrać. Pyk. Tyle nam tego starczy. Cyk. Dobra, jeszcze teraz trzeba trochę tutaj kilka drzew ściąć. Specjalnie chodziłem i ścinałem. I zbierałem sadzonki w te miejsce, żeby po prostu nie latać pół kilometra za jednym drzewem. Po to to jest. Ta tutaj hodowla. Hodowla drzew. Nie no, jestem mądry jednak, widzowie. Dobra. Jeden, trochę węgla. Pyk, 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 pyk. Więcej pochodni jest potrzebne. 36. Dobra, teraz to zmieniamy na zwykłe deski. Schodzę tutaj z powrotem. I trzeba dokończyć resztę. Cyk, cyk, cyk. O, dobrze mam pustynię koło tutaj. I cyk, skończone. Oświetlę to.
No jak widzicie, jest oświetlone tutaj. Teraz idziemy dokończyć dół. Ja jeszcze to zamienię, bo to tak brzydko wygląda. Takie schody na razie będą. Spokojnie, nie martwcie się. One zostaną wymienione na lepsze, ładniejsze. One są takie tylko tutaj w czasie remontu. Cyk. I jak widzicie, no tak powierzchownie nasza tutaj szkic naszego tutaj pięknej hodowli jest skończony, więc ja się myślę, że gdzieś tu się wybuduję i z wami pożegnam. Tak oto się to prezentuje, no nawet zjawiskowo. Tego się zrobi tutaj jakoś z tych, o, stone bricków. Tu jeszcze taką obramówkę i się wtedy będę mógł z wami pożegnać. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, tak. O, tutaj później się to dokończy. Cyk. Dobra, dawać mi te deski. Znaczy deski. No nie, no stone brick mi spadł. To też bym poprosił. Dobra. Aha. No to ciekawie. Dobra, później się to zniszczy. Aha. Dobra, teraz skoczę się zabiję. I się gdzieś tu z wami pożegnam. Oj, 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 ciemno. Wybuduję tu takie coś. No i co? O, na takim tle. Gdzie mogę się z wami pożegnać? Ja wam dziękuję za oglądanie. Tylko że jest noc. No i kurde, pisać nie umiem. Pisać nie umiem. O, no i git. Mogę się z wami pożegnać. Z tej strony był DawideriX. Pamiętajcie, zobaczcie moje poprzednie filmy. I mam nadzieję, że będziecie chcieli dalej tą serię, to będziemy w następnej serii kończyć to, co tutaj się zaczęło. To by było na tyle. Elo!